Z listu do Hebrajczyków. Gdy więc dzieci stały się uczestnikami krwi i ciała, i on podobnie zaczął uczestniczyć z nimi, aby przez śmierć uczynić bezczynnym siłę tego, który ma władzę nad śmiercią, diabła. Życzę dzisiaj każdemu z was postawy Symeona. Postawy, która pozwala na odkrycie w czterdziestodniowym dziecku, jeszcze niczym niezasłużonym, Boga, Zbawiciela, a przez to doświadczyć właśnie w tej chwili, w chwili rozpoznania swojego zbawienia i uczynić siłę diabła bezczynną. Życzę każdemu z was takiego zwycięstwa, które pozbawia jakikolwiek rodzaj strachu oraz daje pewność, że nie z powodu dobrych uczynków czy braku grzechów, ale z powodu wiary będziesz zbawiony. Każdemu zaś z otaczających ciebie osób życzę, ażeby w tobie rozpoznał Symeona lub też Annę. Kogoś, kto będzie potrafił i chciał z radością świadczyć o swoim spotkaniu z Bogiem, z Bogiem, który jest Zbawicielem.